Wasze trwałe, szczęśliwe pożycie małżeńskie to symbol miłości rodzinnej, to dowód zaufania i wzajemnego zrozumienia istoty związku dwojga sobie bliskich, kochających się osób. Jesteście Państwo dzisiaj wzorem dla tych wszystkich, którzy decydują się założyć rodziny. Przysięga złożona przed 50 laty do dnia dzisiejszego nie zmieniła się w treści, a słowa przez Was wypowiedziane zostały dotrzymane w całej rozciągłości, za co należą się Wam wyrazy szacunku i uznania.
Razem przeżyli pół wieku. Dzisiaj obchodzą swoje święto.
To mąż przychodzi, buźki da i dobrze jest. <laughs> Także ja to samo.
Chyba trzeba się zawsze kierować kompromisem i obie strony.
Tak, oczywiście.
I to wszędzie, i w zawodzie tak samo również.
Tolerancja. Tak, wśród ludzi.
Nigdy nie stawiać się okoniem, po prostu trzeba szukać porozumienia.
I trzeba się uśmiechać.
36 par małżeńskich z gminy Dywity jeszcze raz miało okazję uroczyście wysłuchać marszu weselnego Felixa Mendelssohna. Wróciły wspomnienia ze ślubu, wesela, pierwszych spotkań.
Bardzo dokładnie pamiętam. Zapoznanie było krótkie, w Kortowie nad jeziorem. Pisałem pracę magisterską, a ta pani siostra tam leżała opalona pięknie, z Gdańska przyjechała. Od pierwszego spojrzenia zakochałem się.
8 miesięcy później ślub. Takich historii jest więcej, każda inna wyjątkowa. Dzisiaj jubilaci wznoszą toast, życzą sobie kolejnych wspólnych lat w szczęściu i zdrowiu. To romantyczne, ale w życiu nie zawsze jest różowo. Miłość często oznacza poświęcenie.
Przede wszystkim żona ma ogromną cierpliwość i wytrwałość, bo ja dużo chorowałem i choruję do tej pory. Jednak jakoś to wszystko w tym życiu przetrzymała ona i ja też.
Miłość tak pięknie tłumaczy zdradę i kłamstwo i grzech. Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Miłość wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja.
Uroczystościom Złotych Godów towarzyszył koncert pary, którą oprócz wzajemnej miłości łączy też zamiłowanie do muzyki. Małżeństwo Ewa Alchimowicz-Wójcik i Jacek Wójcik mistrzowsko wykonali niezapomniane przeboje muzyki popularnej. Owacja była gorąca, na stojąco.
Myślę, że każdy spostrzega takie pary z podziwem, bo wiadomo, że związek to jest sztuka kompromisów, tak? Każdy z nas ma swoje potrzeby, jeden drugiemu musi czasem odpuścić, także no, jesteśmy pod ogromnym wrażeniem tych właśnie par, które dzisiaj przybyły na to spotkanie.
Szanownym jubilatom w imieniu własnym i wszystkich mieszkańców gminy życzenia złożył Daniel Zadworny, wójt gminy Dywity. Tradycyjnie były medale i legitymacje od prezydenta Polski za długoletnie pożycie małżeńskie.
Życzylibyśmy sobie, jako przedstawiciele także tego młodszego pokolenia i młodszych pokoleń, żeby byli dla nas wzorem i przykładem i żeby nie tracili sił w tym, aby dawać nam dobre rady, praktyki i dobry przykład tego, byśmy my kiedyś mogli także w takich uroczystościach uczestniczyć.
Nie należy poddawać się trudnościom, które w każdym, nawet najlepiej dobranym związku się pojawiają, przekonują jubilaci.
Żywot na emeryturze po prostu zbliża, no zbliża. No.
Tak, myśmy się dopiero chyba odnaleźli <laughs> na stare lata, naprawdę, bo to tak obowiązki, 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 praca. A teraz już tak razem jesteśmy. No, także na luzie już tak.
Wszystkim jubilatom życzymy samych szczęśliwych chwil spędzonych razem, wspólnego spotkania na uroczystości Brylantowych Godów.